Cześć, nazywam się Wojciech Kłapcia i od dwudziestu lat e, zajmuję się w Pajaku rozwojem technologicznym produktu. Zapraszam Was na cykl filmu, gdzie będziemy opowiadać o technologiach, o tym, jak podchodzimy do projektowania, dlaczego tak robimy, a nie inaczej oraz dlaczego pewne rzeczy w pewnych warunkach działają, a w pewnych warunkach nie mają szansy zadziałać. Serdecznie zapraszam do oglądania. Bardzo krótko opowiem Wam o tym, czym różnią się produkty Pajaka, jeśli chodzi o podejście do projektowania w stosunku do większości produktów, jakie możecie znaleźć na rynku. To, na co my zwracamy najbardziej uwagę, to to, żeby ten produkt działał w długim okresie użytkowania. I nie chodzi tu tylko o całe życie produktu, czyli cały czas, kiedy ten śpiwór, kurtka jest po prostu dobra. Chodzi tu bardziej o to, co się dzieje z danym produktem w warunkach zewnętrznych, w, na wyprawach, w momencie, kiedy mamy do czynienia z najgorszymi warunkami. Mamy dwie podstawowe szkoły, jak można podejść do projektowania produktów outdoorowych. Eee, jedna z nich i druga z nich. Obie są obarczone pewnymi negatywnymi konsekwencjami dla użytkownika. A wybierając produkty, musimy być świadomi ograniczeń danego podejścia konstrukcyjnego. Mam tu na myśli zabezpieczenie produktów przed wodą, która zarówno w przypadku produktów wysokopuszystych, jak i puchu naturalnego jest niepożądana w wewnętrznych strukturach ocieplenia. Pierwsze podejście polega na tym, że zabezpieczamy użytkownika przed wodą, która może dostać się z zewnątrz, czyli opady atmosferyczne, czyli e, wilgoć, która może dostać się od strony gleby, czy też siadająca rosa. I to podejście, o ile jest fajne z punktu widzenia marketingowego, o tyle przy dłuższym użytkowaniu skazuje nas na jedną prostą rzecz. Ta szklanka, którą tu widzisz, to jest pół litra wody. Przez powierzchnię twojej skóry taka ilość wody dostaje się do wnętrza śpiwora co noc. Mówię tu o pierwszej, drugiej, trzeciej, piątej, siedemnastej nocy. I możemy limitować ilość tej wody, stosując membranę. Pod warunkiem, że ta membrana by działała. Membrany działają tylko i wyłącznie, jeżeli mamy fizyczne warunki, które na to pozwalają, czyli mamy różnicę ciśnień, różnicę wilgotności, różnicę temperatur po obu stronach membrany. W przypadku, gdy tych różnic nie ma, membrana zachowuje się dokładnie tak, jak zwykły worek foliowy. No i jest pewien problem przy stosowaniu ich w produktach wysokopuszystych, mianowicie mamy dużą warstwę izolacyjną, i dopiero membranę. W związku z powyższym temperatura po obu stronach jest niestety prawie że ta sama. A mamy dużą wilgotność wewnątrz, to jest ta woda. Mamy dużą wilgotność na zewnątrz, mówimy tu o oddychaniu. A ma to miejsce zwłaszcza w namiotach. No i dodatkowy czynnik, jaki mógłby umożliwić oddychalność tej membrany, to różnica ciśnień, atmosfer- ciśnień po obu stronach. Niestety mamy ciśnienie atmosferyczne, stąd nie możemy na to liczyć. No i nagle się okazuje, że najbardziej oddychające membrany na świecie w przypadku śpiwora są tak samo doskonałe jak zwykły worek foliowy. My podchodzimy do tego trochę inaczej. Zdajemy sobie sprawę z tego, że klient, użytkownik wie, w jakich warunkach używa naszych produktów i potrafi zabezpieczyć się przed warunkami atmosferycznymi. Natomiast my zapewniamy mu jedno. Każda kolejna warstwa, licząc od naszej skóry, ma znacznie, znacznie wyższą oddychalność niż poprzednia. Do tego stopnia, że stosując tkaniny, e, które specjalnie dla nas produkuje zarówno firma Toyota, jak i Toray, a nie jesteśmy w stanie mierzyć oddychalności tych tkanin, ponieważ nie mamy procedury laboratoryjnej pozwalającej na to, a klasyczny sposób mierzenia oddychalności poprzez e, cylinder z wodą, który raz jest obrócony normalnie, drugi raz do góry nogami, e, nie jest w stanie zmierzyć oddychalności tkanin, które nie mają żadnej powłoki zabezpieczającej przed przelaniem się przez nią wody. Tkaniny, które stosujemy w naszych produktach, to tkaniny kalendrowane. Są to tkaniny, które mają największą paroprzepuszczalność ze wszystkich istniejących tkanin puchoszczelnych, jakie możemy zastosować. Osłaniają one nam najlepszy surowiec na świecie, czyli polski biały puch. W przypadku linii Radical jest to puch gęsi o rozprężności dziewięćset Queen. W przypadku e, linii Core jest to puch o rozprężności siedemset Queen, w odzieży siedemset pięćdziesiąt. Ten puch e, nadal nie ma swojego syntetycznego odpowiednika, w sensie dowolny syntetyk jest znacznie, znacznie gorszy jakościowo, jeśli chodzi o parametry rozprężności, jeśli chodzi o wagę, od y, naturalnego puchu. Puch zawiera między sobą powietrze i tak naprawdę to powietrze jest izolatorem, a nie sama ocieplina. E, zdając sobie z tego sprawę, zauważcie, jak mało istotnym lub drugorzędnym faktem jest ilość puchu w produkcie w stosunku do ilości powietrza w produkcie. Jeżeli ktokolwiek proponuje wam e, zwiększenie ilości puchu w produkcie dwu, trzykrotnie albo nie wiem, o sto gram, e, to niestety termika produktu się nie podniesie. Chyba że wpadnie na jakiś genialny pomysł, jak dosypać powietrza. W Pajaku nie oferujemy usługi zmiany ilości puchu w produkcie, ponieważ mamy to dokładnie skalkulowane.
I używamy optymalnej ilości puchu, czyli najmniejszej możliwej ilo- ilości puchu wystarczającej do wypełnienia komór, po to, żeby mieć realnie największą ilość powietrza w środku, które de facto jest izolatorem. By tego powietrza było jak najwięcej, istotnym jest, by ilość puchu była tak naprawdę minimalna, ale wystarczająca do wypełnienia komory. W tej chwili ta maszyna za mną e, ma dokładność puchowania dwie setne grama e, do komory, co zapewnia nam dużą powtarzalność produktów. E, stąd e, patrzenie na ilość puchu jako głównego parametru e, śpiwora jest obarczone błędem. Przykładem jest Radical H szesnaście, e, w którym mamy tylko kilogram puchu, a jest to nadal jeden z najcieplejszych, jeśli nie najcieplejszy z przebadanych e, śpiworów e, puchowych na świecie. Wszystkie nasze produkty są testowane laboratoryjnie. Jest to nie tylko po to, żeby klient miał prościej, łatwiej kupić produkt, ale przede wszystkim po to, żebyśmy my wiedzieli, czy śpiwór jest poprawnie zrobiony i czy ma to sens. Jeżeli przeanalizujecie sobie nawet y, całą ofertę naszej firmy, zauważycie, że gdzieniegdzie a, mamy braki lub przydałoby się troszeczkę pozmieniać zakresy śpiworów. Zdajemy sobie z tego sprawę, pracujemy nad tym, jednak nie jest to tak proste, jakby się wydawało. E, większość marek produkuje śpiwór, wysyła go na testy polowe, mniej więcej określa zakres temperatur i taki zakres temperatur podaje klientom. W naszym przypadku zdajemy sobie sprawę z tego, że testy polowe nie rozwiązują wszystkich problemów. E, nie mamy powtarzalności tych testów, w związku z czym wprowadzenie drobnej zmiany w produkcie nie będzie wychwycone przez testera rok później, dwa lata później, ze względu na to, że będzie miał inną wilgotność powietrza, inne temperatury, inną kondycję psychiczną i fizyczną. Przeglądając ofertę Pajaka zauważycie też, że nie wszystkie produkty mają podaną temperaturę według normy N trzynaście tysięcy pięćset trzydzieści siedem lub I S O dwadzieścia trzy pięćset trzydzieści siedem. Wynika to tylko i wyłącznie z ograniczeń normy. Norma nie pozwala badać śpiworów bez kaptura lub na przykład śpiworów dwuosobowych. Jak rozwiązujemy ten problem, by być fair wobec klienta? Konstruujemy identyczny śpiwór z kapturem lub jednoosobowy, yy, wysyłamy go do badań i te temperatury, które otrzymujemy z badań, podajemy jako temperatury śpiwora, którego norma nie pozwala nam badać. Przy czym nie znajdziecie tam e, informacji, że test został przeprowadzony według normy, ponieważ niestety takiej informacji nie możemy podać. PAJAK jako jedna z nielicznych marek ma możliwość wpływania na przyszły kształt normy we współpracy z laboratoriami, z którymi współpracujemy. Dzieje się tak dzięki e, wysokiemu poziomu innowacyjności, jaki mamy. A jeżeli macie więcej pytań, zapraszamy do zerknięcia na naszą stronę. Podobnych materiałów, mam nadzieję, będzie pojawiało się więcej, a gdzie drobiazgowo opowiemy na pytania dotyczące kształtu komór, e, sposobów eliminacji mostków termicznych, powłok metalicznych w produktach, yy, dokładnemu obiegowi pary wodnej w produkcie, systemowi H M S i tym podobnych. Jest tego trochę, standardowo ten filmik trwałby cztery godziny. Dzięki.